Jeśli tutaj jesteś, to zdecydowanie temat retinolu Cię zainteresował i szukasz przede wszystkim propozycji dla Ciebie. Tworzę takie materiały dla Was co roku, aby przede wszystkim wprowadzić Was w temat retinolu, jeżeli jesteście tutaj nowe, jeżeli chcecie tak naprawdę wprowadzić ten składnik aktywny do swojej pielęgnacji. Ale też dla mnie kluczowe jest to, aby Wasza wiedza poszerzała się o zaawansowane technologie, żebyście obserwowały tak naprawdę, e, jakie marki wprowadzają po pierwsze dobrej jakości retinol, ale na jakie kluczowe składniki aktywne postawić e, obok retinolu, bo sam retinol, ok, działa anti-aging, mocno odmładzająco, ale jakie formuły Wam się sprawdzą, aby jeszcze podkręcić to działanie anti-agingowe, redukcję przebarwień i przede wszystkim wygładzenie skóry, bo taki efekt uzyskacie właśnie po tych kosmetykach. Ja już je przetestowałam, ale mam nadzieję, że na Twojej liście one się również pojawią, więc zaczynamy moje topy, jeżeli chodzi o retinol i nowe produkty, które Was zainteresują. No to od czego, Magda, zaczynamy stosując retinol i wprowadzając go do swojej pielęgnacji, albo tak jak Wam wcześniej wspominałam, po lecie wprowadzamy go ponownie od czegoś łagodnego. Marka OSKIA co roku mnie zachwyca kapsułkami i co roku je Wam polecam, bo to jest po prostu kosmetyk, na który ja zawsze postawię i będę stawiać i stawiam w moim teraz sezonie jesienno-zimowym, czyli mojej pielęgnacji, stymulacji tej skóry. Bo pamiętajcie, że tak naprawdę stosowanie retinolu to jest stymulowanie skóry, to jest też redukcja przebarwień, to jest też delikatne złuszczenie, wygładzanie tej skóry i stopniowo możemy sobie pracować właśnie z tą skórą, wprowadzając te produkty. Tak naprawdę pielęgnacja to jest też taka ogromna przyjemność dla tej skóry, jeżeli ona jest dobrze dobrana, a jak wtłoczymy po prostu takim ciężkim działem retinol, to po pierwsze będziemy miały uczucie podrażnienia, uczucie swędzenia, e, ściągnięcia, skóra nam będzie schodzić płatami, to zapomnijcie o tym efekcie. Teraz takich technologii nie ma, e, te stężenia są łagodniejsze, są też normalizacje i e, już nie ma czegoś takiego, że marki się prześcigają, która więcej wtłoczy tego retinolu do kosmetyku. Nie, te kosmetyki mają być dla konsumenta przyjemne, delikatnie złuszczające, e, e, przebudowujące tą skórę i taki efekt uzyskacie. I oczywiście w gabinecie możecie to stężenie sobie jako taki shot dla skóry zwiększyć i dalej wprowadzać swoje kosmetyki w takiej łagodnej, stabilnej formie. A tutaj właśnie taki znajdziecie w kapsułkach marki OSKIA, macie stabilną formę e, witaminy C. Olejową, tetrę, moją ulubioną. Ona fantastycznie otula skórę. W ogóle to jest kapsułka, która ma tyle, słuchajcie, dobroci w sobie. Macie e, koenzym Q dziesięć, który rewitalizuje skórę, działa odmładzająco. E, macie oczywiście e, prowitaminę D, czyli prekursor witaminy D trzy, która zapewnia funkcje ochronne e, dla naszej skóry, wzmacnia tą barierę ochronną, tak aby skóra się nie przesuszała. No dziewczyny, to jest po prostu kosmos. Tutaj macie tokoferol, witaminę E, witaminę młodości, no i właśnie retinol w stabilnej formie, więc dla mnie kosmiczne połączenie.
Ale oczywiście ja Wam też polecam zawsze przetestowanie sobie miniatur na P L, ponieważ tam e, macie z każdego tak naprawdę droższego kosmetyku, no bo nie zawsze chcemy zainwestować e, od razu w pełnowymiarowe opakowanie, tylko po prostu przetestować. Wiele klientek P L tak robi, dostaje też często miniaturki i po prostu ten krem okazuje się po dwóch, trzech użyciach naprawdę świetny pod kątem konsystencji, wchłaniania się. Te kapsułki się również cudownie wchłaniają, ale macie też opcję takich travel size'ów, takich miniatur, a to się dosłownie rozchodzi jak ciepłe bułeczki. E, jak macie cukiernię i po prostu rozłożycie bułki z truskawkami w sezonie i one tak pięknie pachną, kuszą tym cynamonem i one się wyprzedają od razu, to tak samo e, dzieje się z tymi e, miniaturami Oski z witaminą C. I w środku znajdziecie kapsułki, które są jednocześnie takim e, testerkiem trochę dla Was, ponieważ e, po pierwsze możecie sobie zachować te mniejsze opakowania i to jest jako travel size, zawsze mieć je przy sobie, sobie przesypywać kilka kapsułek. Ja tak robię od lat, ja po prostu chciałam Wam pokazać ten zestaw, bo on jest świetny, on naprawdę się dobrze sprzedaje. To jest w ogóle bestseller na P L, ponieważ możecie sobie przetestować zarówno retinol, jak i witaminę C, a tutaj obok witaminy C e, macie olej jojoba, olej ze słodkich migdałów. Pojawia się skwalan, który tak przepięknie uelastycznia skórę i witamina E. Więc e, dla mnie, słuchajcie, pod kątem składu e, to jest produkt fantastyczny. Dodatkowo macie likopen, który no pięknie e, też rewitalizuje skórę i wzmacnia to działanie anti-aging. E, dla mnie, słuchajcie, powiem Wam, że to jest strzał dziesiątkę, jeżeli chodzi o rozwiązanie, no bo tak naprawdę e, decydując się na pełnowymiarowe opakowanie, już przeznaczamy troszeczkę większy budżet, a tutaj w mniejszym możecie przetestować kosmetyki, ale też aż dwa, czyli produkt z witaminą C, no a wiecie, że ona jest nam niezbędna do funkcjonowania, jeżeli chodzi o działanie anti-aging, rozjaśniające, ale też zobaczcie, bardzo synergicznie działa z retinolem, bo pięknie rozjaśnia przebarwienia, pięknie rozświetla tą skórę i działa w sposób odmładzający. Tych kropelek chyba nie muszę Wam przedstawiać, ale to też jest bardzo fajna opcja dla osób e, początkujących. E, no powiem Wam, że tutaj e, fantastyczne ma też działanie ten produkt łagodzące, czyli słynne kropelki od marki Rodial. Słuchajcie, P L e, bierze udział w wielu akcjach promocyjnych, więc te kropelki możecie po pierwsze złapać w miniaturowej wersji, ale też takiej wersji pełnowymiarowej, jak już chcecie po prostu mieć ich zapas. A ja, słuchajcie, zawsze tak robię. Tak zawsze w ogóle z roku na rok robiłam, że zamawiałam te miniaturki. One mi się w pewnym momencie kończyły. No i ja mówię, kurczę, muszę znowu zamówić, a ja tak nie lubię być zawsze, słuchajcie, zaskoczona denkiem. Lubię mieć takie kosmetyki z retinolem po prostu na sezon, a tutaj zapewnia mi to kilka miesięcy użytkowania, więc też bardzo Wam polecam pełnowymiarowe opakowanie, ale wiem, że też jest opcja mniejsza, z której ja korzystałam, którą Wam bardzo polecam na testy. Tutaj macie przede wszystkim e, fajny taki kompleks e, retinolowy.
który zapewnia Wam po pierwsze naprawdę takie fajne, podkręcone działanie retinolu, bo ja jestem ogromnym zwolennikiem łączenia retinolu z bakuchiolem. Bakuchiol to jest roślinny odpowiednik retinolu. Dla osób, które karmią piersią, są w ciąży i stosowanie z czystym bakuchiolem e, takich kosmetyków zapewnia też komfort i jednocześnie mm, kontynuację tego efektu, który daje retinol bez stosowania go. Natomiast no, tutaj jest połączenie synergiczne z retinolem, bo według badań właśnie takie połączenie daje największe korzyści stosowania takich składników aktywnych. E, tutaj też to wszystko łagodzi pantenol. No petarda, słuchajcie, skład. Tutaj macie właśnie ten kompleks, który naprawdę w taki sposób stymulujący działa na naskórek, bardzo ładnie rozjaśnia e, i powiem Wam, że warto sobie przetestować, przynajmniej ja bym tak zrobiła, żeby tak wyłuskać swojego ulubieńca, bo ja nie mogę się zdecydować. Ja lubię dropsy, ja lubię kapsułki, ja po prostu e, i tak korzystam i dla mnie ten sezon trwa cały rok, więc korzystam z wielu produktów, ale Oskia, ja bym wzięła na testy właśnie Oskię miniaturkę, dropsy w miniaturce i po prostu sobie zrobiła jakiś taki fajniejszy e, shopping, zwłaszcza że no tak jak mówię, na Pellu możecie zobaczyć naprawdę super rabaty i zawsze no to jest taka większa satysfakcja, że możemy troszkę przetestować więcej. Słuchajcie, czy produkty z retinolem również są dedykowane na skórę pod oczami? Zdecydowanie. I tutaj w ogóle sięgamy po e, inne konsystencje, inne kosmetyki i od wielu lat mnie pytacie właśnie, co z retinolem pod oczy. E, jesteście absolutnymi fankami marki Rodial, marki Oskia i tutaj e, naprawdę dołącza się do tego e, grona elity e, marka Perricone. Słuchajcie, marka Perricone to jest w ogóle taka top marka, która e, bardzo dba o formułę, o technologię i o aktywne składniki w kosmetykach. Słuchajcie, jak posłuchacie o składzie, to się dziewczyny absolutnie zakochacie w tym kremie, ale jak zobaczycie konsystencję, to po prostu padniecie. To jest kosmetyk, który jak nakładacie, to serio, nie trzeba być ogromnym fanem pielęgnacji, żeby po prostu się popłakać ze szczęścia, bo ten kosmetyk daje Wam bardzo dużą satysfakcję z pielęgnacji. To jest To nie jest kosmetyk budżetowy, ale to jest kosmetyk budżetowy, jeżeli chodzi o efekt długofalowy. Dziewczyny, po prostu nie musicie już wyrzucać do kosza tych kremów, które nie działają, bo macie ten. E, tutaj macie stabilną formę witaminy C. To jest w ogóle połączenie kosmiczne. Retinol z witaminą C. Tak, tak, tak. Trzy razy tak. Ja absolutnie jestem za, bo witamina C pięknie rewitalizuje skórę, rozświetla skórę pod oczami. Retinol ją delikatnie złuszcza, zapewnia w ogóle e, taką... E, mm, taką gładką tą skórę, a tutaj macie aż trzy formy retinolu, co mnie absolutnie cieszy, bo marka Perricone po prostu upycha w swoje kosmetyki. Skład jest e, bardzo też stricte dedykowany na redukcję obrzęku. Zobaczcie, słuchajcie, macie tak fantastyczny skład, macie kofeinę, która drenuje ten obszar, więc przepięknie redukuje obrzęki. No zdecydowanie one się pojawiają, coraz częściej nam doskwierają podczas e, Stania przed lustrem i tak. Okej, czy ja się wyspałam, czy nie, więc słuchajcie, ten kosmetyk będzie Wam pięknie drenował okolice pod oczami. Rewelacyjne składy. Dla mnie też, słuchajcie, jest bardzo kluczowe, że tutaj w tym obszarze pod oczami pojawiają się ceramidy w składzie. No to jest w ogóle kosmos, to jest taka cegiełka po cegiełce, którą sobie nakładacie na skórę pod oczami i macie po prostu efekt wow. No już nie wspomnę, słuchajcie, że w składzie pojawia się kwas hialuronowy, który uwielbiam, niacynamid, który pięknie wzmacnia barierę ochronną skóry, zmniejsza zaczerwienienia, zmniejsza pory, więc możecie troszeczkę nałożyć tego kosmetyku, tak jak ja, pod oczy i jeszcze tutaj na tą strefę. No słuchajcie, rano to po prostu jest kosmos. Ja jeszcze nakładam wokół ust, delikatnie trochę na czoło. Ja to jestem, słuchajcie, wiecie, już po prostu tak zaawansowana w tej pielęgnacji, że mogę Wam z doświadczenia powiedzieć, że takie właśnie techniki powodują, że macie jeszcze większą satysfakcję z kosmetyków i ta kasa jest po prostu dobrze wydana. No, taka jest prawda, słuchajcie, ja też nie lubię kasy wydawać po prostu, bo coś jest modne, coś jest wiralowe. Oczywiście lubię mieć kosmetyki, które no aktualnie są, słuchajcie, polecane, bo to wiadomo, no na czymś trzeba się opierać i z jakiejś e, opcji trzeba w końcu skorzystać, no to ja dziewczyny Wam podpowiadam tą. E, I tutaj, słuchajcie, macie też w składzie e, ubichnon, czyli koenzym Q dziesięć, e, macie tokoferol, e, ale co mnie też naprawdę mocno cieszy, że ta konsystencja jest taka turbo lekka, to jest, dziewczyny, petarda, słuchajcie, e, nie no, skóra pod oczami to jest po prostu kosmos. Także absolutnie Wam rekomenduję, ale też w parze macie serum do twarzy. Konsystencja serum jest po prostu obłędna. Dziewczyny, jak sobie nałożycie na skórę, to dosłownie to jest taka wisienka na torcie, jeżeli chodzi o e, pielęgnację. Serum powinno być e, o lekkiej formule. Tutaj macie witaminę C, retinol, macie koenzym Q dziesięć, e, czyli wszystko, co po, po prostu działa tak mocno anti-agingowo, ale uwaga, uwaga, ja też mocno przeanalizowałam dla Was ten skład i tutaj macie nawet kwas liponowy, który jest silnym antyoksydantem, zmniejsza oznaki zmęczenia i starzenia się skóry, chroni przed stresem oksydacyjnym, macie fermenty, prebiotyki wspierające mikrobiom skóry, wzmacniające barierę ochronną i łagodzące stany zapalne. Słuchajcie, pojawia się skwalan, pojawia się koenzym Q dziesięć, ceramidy, macie niacynamid, który przepięknie rozświetla skórę. E, powiem Wam tak, jeżeli chodzi o w ogóle markę Perricone, to to są bardzo zaawansowane formuły. To jest taki kosmetyk, który ja wiem, że na początku może Wam się wydawać, że no ale to jest kosmetyk drogi. No to czy to tak jest warte? Teraz się mówi o tym, że tak naprawdę kosmetyki za dwadzieścia złotych działają. Nie, słuchajcie, na, naprawdę nie wierzcie w takie rzeczy. Ja uważam, że jeżeli już stawiamy sobie na półce produkty z retinolem, a on działa też na komórki Waszej skóry, naprawdę działa mocno rewitalizująco, to dziewczyny, postawmy na tej półce po prostu topy.
To są kosmetyki, które mają tak zaawansowaną technologię, tak te formuły przenikające w głąb skóry, tak yy, w ogóle świetne połączenie składników aktywnych, że ja chyba nie muszę Wam tłumaczyć, że jak już tu jesteście i wiedziałyście, że będą te topowe marki, to Wy je doskonale znacie i wiecie mniej więcej, z jakimi cenami się to wiąże, ale ja podkreślam, że to są kosmetyki, które po prostu działają. To jest coś kosmicznego, słuchajcie, co możecie sobie zafundować do swojej skóry. No Perricone mnie bardzo w tym sezonie zaskoczył, bo ja już go testowałam troszeczkę wcześniej, to jest taka e, też trochę świeżynka pielęgnacyjna, ale naprawdę cieszę się i naprawdę jesteście w dobrych rękach, że ja mogę te produkty wcześniej testować i absolutnie zgodzę się już z coraz częściej padającymi od Was opiniami, że jestem dla Was ekspertem beauty, bo wypracowałam sobie, słuchajcie, to w tym momencie i mogę naprawdę się podzielić z Wami e, przemyśleniami, mogę rozmawiać z właścicielami tych marek, mogę rozmawiać z osobami, które e, pracują też na bieżąco z klientami, którzy dzwonią, mówią i e, też dzielą się tymi opiniami, więc jeżeli coś by było, słuchajcie, takiego, no nie bardzo, to ja, słuchajcie, nie mogę sobie pozwolić, żeby Wam to polecić. E, I e, naprawdę uwierzcie mi, że pracowałam na ten moment. E, pracowałam swoją rzetelnością i tym, że naprawdę wprowadzam do Waszej pielęgnacji takie naprawdę bestsellery. Moja buzia, ale też Wasza dziewczyny i Wasze odczucia, to jest moja wizytówka. Serio. Ja jestem dumna. Ja jestem dumna, że tutaj mam tak piękne panie, tak e, świadome w swojej pielęgnacji i rzadko kiedy zdarza się jakieś tam marudzenie. No bo Wy wiecie, że jesteście w dobrych rękach, a te, które nie wierzą, to słuchajcie, one sobie idą dalej e, i kupują, no wiecie, że takie tam kosmetyki. Więc no Perricone to jest, słuchajcie, coś tak zaawansowanego i na pewno zauważycie po wielu latach, jak ja Wam robię takie filmy, że ja tylko stawiam, słuchajcie, na topki z P E L. Na P E L są naprawdę tak dobre kosmetyki, tak ekskluzywne, ale słuchajcie, jak się wchodzi na tą stronę, to jakbyście rozwijały sobie taki pielęgnacyjny czerwony dywan. Bardzo mi się to tam podoba. E, bardzo fajny też e, sklep, miejsce, e, więc koniecznie tam zaglądajcie. Ja Wam wszystko też e, w opisie e, podpowiem. Zawsze macie ode mnie niespodzianki w opisie, także tam też zaglądajcie, proszę. E, I lecimy z dwoma ostatnimi kosmetykami. Na P E L pojawiła się też nowa marka, która myślę, że Was bardzo zainteresuje. Jak zaczęłam w ogóle analizować składy, rozmawiać o tej marce, dlaczego ona w ogóle została wprowadzona na P E L, to dziewczyny, po prostu szczęka Wam opadnie. Marka jest po prostu bestsellerem już światowym, natomiast jeżeli chodzi o P E L, muszę Wam powiedzieć, że naprawdę małymi kroczkami zaczynamy testować po prostu tak zaawansowane technologie. I słuchajcie, kiedyś nam się kojarzyła taka naprawdę bardzo zaawansowana pielęgnacja z gabinetami, a teraz na wyciągnięcie ręki macie takie formuły, że to jest po prostu kosmos, więc polecam Wam markę Verso, żeby się przyjrzeć tym składom. Oczywiście za chwilkę Wam opowiem, ale mam dla Was krem na noc, który jest taki fajny, odżywczy na bazie masła shea. On jest taki naprawdę Taki, że czujecie tą regenerację, jednocześnie macie fajne działanie retinolu, ale krem pod oczy Was, dziewczyny, zaskoczy. To jest w ogóle takie serum pod oczy z retinolem, z taką zaawansowaną technologią, jeżeli chodzi o witaminę A. E, Tu, tutaj macie ośmiokrotnie bardziej zaawansowaną, skuteczniejszą formułę retinolu niż taki tradycyjny, ale też bardzo łagodną, bo to, że coś jest bardzo zaawansowane, nie znaczy, że jest agresywny. Sama konsystencja tego kosmetyku Was zachwyci, bo jest taka, mm, taka przyjemna, taka lekko kremowa, mniej żelowa niż z Perriconu, ale tutaj macie w składzie peptydy. Dziewczyny, to Was po prostu rozłoży na łopatki. W ogóle skład. E, Tutaj macie też peptydy w składzie, skwalan oczywiście, który przepięknie uelastycznia tą skórę, ale co jest dla mnie też bardzo ciekawe, to kurkuma, która działa antyseptycznie, przeciwzapalnie, więc tutaj e, zarówno macie działanie właśnie przeciwzapalne, przeciwobrzękowe, czyli faktycznie stymulacja tej skóry, e, plus e, witamina A, czyli retinol, plus skwalan, który przepięknie Wam e, też e, nawilży tą skórę, uelastyczni, no i jeszcze peptydy, które działają nawilżająco i też tak od środka w ogóle one mają takie e, funkcje prasowania zmarszczek, one tak wypychają tą skórę, bo one szybciej ją nawilżą, one głębiej dotrą i wtedy ten efekt jest takiej wypolerowanej skóry pod oczami. Także e, Verso, powiem Wam, że jest bardzo ciekawym kosmetykiem, ale posłuchajcie też o kremie. Krem odżywczy to będzie po prostu Wasza petarda w pielęgnacji, bo po pierwsze potrzebujemy też w sezonie jesienno-zimowym takiego odżywczego kremu, ale nadal mamy taką e, kwintesencję, tak jak w przypadku koreańskiej pielęgnacji, w każdym kolejnym kosmetyku taki składnik aktywny. Tego retinolu oczywiście nie może być za dużo w pielęgnacji, więc o tym też pamiętajcie, ale e, trzy razy w tygodniu to jest taki minimum, kiedy ten krem odżywczy możecie sobie zastosować. Jak na przykład stosujecie e, inne, na przykład sera nawilżające, to wtedy nakładamy sobie ten krem. A jak stosujecie serum na przykład z retinolem, to już wtedy go zamykamy ceramidami. I tutaj macie świetne uzupełnienie w pielęgnacji już takiej zaawansowanej właśnie e, tą wisienkę na torcie w postaci tego retinolu. E, krem jest bardzo odżywczy, ponieważ ma masło shea, ma e, też e, taką kompozycję w ogóle składników aktywnych, która działa też rewitalizująco na skórę, ale też działa antyseptycznie, przeciwzapalnie, ponieważ mamy tutaj kurkumę. I teraz zobaczcie, macie skwalan, który też przepięknie uelastycznia, kwas hialuronowy, więc tutaj macie taką wspólną bazę, jeżeli chodzi o oba te kosmetyki, ale tutaj jest masło shea, przez co ten kosmetyk jest taki, o Jezu, to jest po prostu tak odżywczy kosmetyk, to jest tak przyjemna, słuchajcie, formuła, a jednocześnie budzicie się z nie taką przetłuszczoną skórą, tylko macie bardzo taki przyjemny kosmetyk, regenerujący, rewitalizujący skórę. Absolutnie Wam polecam, bo i zapach jest bardzo przyjemny, ale sama konsystencja jest po prostu obłędna. Eee, tak podpowiem Wam, że ten kosmetyk naprawdę pełni też taką funkcję, mam wrażenie, że takiej maski. To jest e, taki cudowny, odżywczy kosmetyk, taki regenerujący, otulający, e, słuchajcie, skórę Waszej twarzy, ale też w przypadku osób, które mają niedoskonałości, pięknie likwiduje właśnie w połączeniu z retinolem taki problem. Więc W razie czego jestem do Waszej dyspozycji również też na Instagramie, koniecznie tam zaglądajcie, pytajcie śmiało, macie też rolkę przygotowaną, moje top z retinolem, to jest absolutnie fantastyczny temat, więc będziecie miały naprawdę kompleksowo um, po pierwsze wyłuskane te kosmetyki, ale tutaj macie przekrojowo omówione te, które naprawdę warto mieć w swojej pielęgnacji. Jak już coś się pokryło, już coś miałyście, to macie też opcję przetestowania sobie chociażby Verso nowej marki. Także jestem bardzo ciekawa, na co padnie. Koniecznie zaglądajcie na P E L, a tam już na pewno przepadniecie. Ale oczywiście Pani Ania, e, cały zespół e, P E L jest do Waszej dyspozycji pod kątem dzwonienia, czyli kontaktu telefonicznego, mailowego, na Instagramie, a w razie czego macie też mnie. Także ściskam Was cieplutko i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!